Kilka lat temu miałam przyjemność brać udział w ważnym panelu dyskusyjnym podczas akademickiej konferencji. Tuż po mnie na scenie pojawiła się ważna terapeutka osób autystycznych i powiedziała: w naszej pracy musimy przede wszystkim pamiętać o tym, że osoba autystyczna nigdy nie będzie atrakcyjnym towarzystwem dla normalnych ludzi. No powiedzcie sami, czy ktoś z was chciałby zaprzyjaźnić się z osobą autystyczną? Siedziałam dwa krzesła dalej. Dosłownie chwilę przedtem powiedziałam, że jestem osobą w spektrum autyzmu. Nie wiedziałam, jak się zachować w tej sytuacji. Wtedy siedząca obok mnie psycholog, znajoma, teatralnym szeptem powiedziała do stojącego przed nią mikrofonu: Aśka, nie przejmuj się, ja jestem normalna, a ty jesteś dla mnie całkiem atrakcyjna. Podstawową różnicą między osobami autystycznymi i nieautystycznymi jest to, w jaki sposób kierują swoją uwagą. Badania na całym świecie pokazują, że autystyczne dzieci już od urodzenia chętniej koncentrują swoją uwagę na obiektach niż na ludziach, a dzieci nieautystyczne odwrotnie. Wydawać by się mogło z tej perspektywy, że oznacza to, iż dla osób nieautystycznych empatyzowanie z tymi w spektrum będzie banałem. Tymczasem, kiedy w Polsce diagnozujemy dziecko rozwijające się w spektrum autyzmu, natychmiast rodzice dostają długą listę placówek. Od tego czasu życie wielu osób zaczyna biec pomiędzy gabinetami, a rodzice dostają zewsząd przekaz, że jeżeli będą z dzieckiem intensywnie pracować, to ono się zmieni. Będzie miało kolegów, pójdzie do normalnej szkoły, będzie dobrze się uczyło, będzie bardziej zwyczajne, będzie bardziej normalne. Media. Media pokazują nam obraz cierpiącego dziecka koniecznie za grubą szybą, które wymaga niezliczonej ilości interwencji, żeby było mniej autystyczne. W tym przekazie nie ma miejsca na empatię. W tym przekazie nie ma miejsca nawet na elementarną akceptację.
I być może nawet to dziecko poddane tym wszystkim interwencjom będzie grzeczne i będzie akuratne. Tak jak Tomek. Dwudziestokilkuletni student. Razem z Tomkiem byliśmy na wakacyjnym wyjeździe dla osób autystycznych. Po pierwszym dniu Tomek przyszedł do mnie i zapytał, czy był dzisiaj grzeczny. Rozumiecie? Dorosły facet pyta o to, czy był dzisiaj grzeczny. Tłumaczę, że nie musi być grzeczny. Mówię, że nie jest dzieckiem, a on mi na to, że na terapii nauczył się, że trzeba być grzecznym. I że mam mu natychmiast powiedzieć, że był grzeczny, bo w przeciwnym wypadku nie będzie mógł zasnąć. I że on jest zawsze grzeczny. A jeżeli nie wierzę, to mam sobie zadzwonić do jego ośrodka terapeutycznego. Tam mi powiedzą. On już co prawda od kilku lat nie chodzi na terapię, bo zrobił postępy, ale kiedy chodził, zawsze był najlepszy w grupie i miał największą ilość żetonów. Nie wiecie, o co chodzi z żetonami? Otóż osobom autystycznym na terapiach daje się nagrody. Małym dzieciom i osobom niepełnosprawnym intelektualnie ciasteczka, chrupki, żelki w małych kawałeczkach, najczęściej prosto do buzi. Za dobre zachowanie i za wykonane zadania. Starsi zbierają żetony. Jeżeli mają ich odpowiednią ilość, mogą je sobie wymienić na przynajmniej w teorii bardziej atrakcyjne nagrody. Tomek był najlepszy w grupie. Miał zawsze najwięcej żetonów. I jeszcze wiele lat po zakończeniu terapii pytał, czy jest grzeczny. Zastanówcie się nad tym. Czy taka osoba będzie atrakcyjnym towarzystwem dla kogokolwiek? Czy potrafilibyście zaprzyjaźnić się z Tomkiem? W najlepszym przypadku, i ja gwarantuję wam to, moglibyście obdarzyć go współczuciem. Funkcjonowanie Tomka to efekt terapii, która miała sprawić, że będzie bardziej normalny. Jest samotny, nieszczęśliwy, głęboko sfrustrowany. Nie ma przyjaciół, nie ma dziewczyny, o której marzy. A ludzie na uczelni unikają go jak ognia, bo nie radzą sobie z jego sztucznymi smalltalkami, których nauczył się na zajęciach. A on jest bardzo dumny z tego, że zna aż dwadzieścia tematów smalltalków.
Tymczasem dla możliwości zaprzyjaźniania się ważne jest wzajemne zrozumienie, nie ilość przeprowadzonych small talków. Empatia. W polskiej literaturze przeczytać możecie, że osoby autystyczne są jej pozbawione i nie potrafią współczuć i nie potrafią współodczuwać. I to koniecznie trzeba zmienić. Teraz, kiedy tutaj siedzimy, dziesiątki dzieci w Polsce dokłada obrazki z uśmieszkami i smutnymi minkami do zdjęć. W ten sposób uczą się rozpoznawać emocje. Nie mając zielonego pojęcia o swoich potrzebach, o tym, co przeżywają i to o tym, co w nich głęboko drzemie. I taka terapia przyniesie jakiś efekt. Najczęściej katastrofalny, tak jak w wypadku Tomka, ale nie tylko. Często słyszę o osobach takich jak ja, że nie mamy prawdziwego autyzmu. Mam dzieci, pracę, rodzinę, niezłe wykształcenie. To gdzie tu autyzm? Otóż dokładnie tam, gdzie u Tomka, a nawet u osób autystycznych niepełnosprawnych intelektualnie. W trudnościach komunikacyjnych, specyficznej percepcji świata i nasilonych, wyizolowanych zainteresowaniach. Ja mam szczęście. Jestem sprawna intelektualnie. I mam szczęście. Nigdy nie byłam poddawana terapiom na autyzm. Nie umiem sobie wyobrazić, w jakim stanie dzisiaj byłaby moja psychika, gdyby coś takiego mi się przytrafiło. Wystarczającą traumą były amatorskie próby unormalniania mnie przez nauczycieli z podstawówki. Oczywiście za pomocą kar i nagród, co doprowadziło tylko i wyłącznie do depresji, myśli samobójczych i zrujnowanej młodości. Więc czy można coś zrobić inaczej? Czy można nie oczekiwać od drugiego człowieka, że będzie dokładnie taki sam jak większość? Masz wokół siebie mnóstwo osób ze spektrum. Jesteśmy na tej sali. Siedzimy tu między tak zwanymi normalnymi. Często nawet o tym nie wiemy, bo kiedy byliśmy dziećmi, autyzm diagnozowano tylko i wyłącznie u osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Leczymy was. Bronimy was w sądach. Podajemy wam kanapki w barze. Sprzątamy wasze biura. Jesteśmy niezależni lub wymagamy opieki przez całe życie. Czasem mieszkamy w domach pomocy społecznej. Jesteśmy wszędzie. Jesteśmy inni. Czasem dziwni. Nie. Zazwyczaj dziwni. I mimo to nie mów nam, że jesteśmy chorzy. Nie mów nam, że jesteśmy zaburzeni. Po prostu rozwijamy się w spektrum, w spektrum autyzmu. Nie mów, że cierpimy na autyzm. Jeżeli na cokolwiek cierpimy, to na różne trudności wynikające z postawy środowiska, które ma absolutnie za nic nasze potrzeby i usiłuje doprowadzić do tego, byśmy zachowywali się tak jak normalni ludzie. Dorosłe osoby ze spektrum traktuj jak dorosłych. Nawet te niepełnosprawne intelektualnie. One też mają swoje doświadczenie dorosłości i na pewno nie są dziećmi. Pamiętaj, że bardziej od ludzi interesują nas różne zjawiska. Ale to nie oznacza, że ludzi nie potrzebujemy i nie szanujemy. Większość z nas doświadcza przez całe życie dojmującej samotności. I nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie moja pasja, nazywana przez terapeutów pogardliwie autystyczną fiksacją. To ona mnie tutaj przyprowadziła. I to ona często jest drogą do tego, byśmy mogli się skomunikować. Jeżeli naprawdę chcesz, byśmy mogli budować między sobą relacje, bądź bezpieczny, akceptujący i ciekawy. Tak jak moja pasja. Nasze gesty, mimika, a nawet tembr głosu czy wymowa mogą ci się wydawać dziwne. Ale to, że okazujemy swoje emocje inaczej, nie oznacza, że nie przeżywamy ich dokładnie, absolutnie tak samo jak ty. Pewna mama niedawno opowiedziała, właściwie poinformowała swojego nastoletniego autystycznego syna, że zmarł na COVID jego ulubiony nauczyciel. Chłopak nie zareagował. W głowie mamy pojawiło się przerażenie. Kiełkowała straszna myśl, a może on naprawdę nie ma empatii? Po kilku godzinach zapytała: synu, dlaczego śmierć nauczyciela nie robi na tobie najmniejszego wrażenia?
A on podniósł wzrok, popatrzył na nią i powiedział: Mamo, jest mi tak bardzo smutno, tak przeraźliwie smutno, że naprawdę nie wiem, co miałbym powiedzieć albo co miałbym zrobić. Na jego twarzy nie było widać smutku. W jego oczach nie było łez. Był tylko bezbrzeżny żal głęboko w sercu. Ale tak, tego nie widać. Nie musisz wiedzieć, że jesteśmy autystyczni. Nie musisz znać naszych diagnoz, dokumentów i papierów. Wystarczy, że zamiast oceniać, zaciekawisz się. Użyjesz swojej empatii. Tych narzędzi, które pozwalają zobaczyć potrzeby drugiego człowieka, zafascynować się nim być może, a może znienawidzić, ale zbudować prawdziwą relację. I tak, wtedy będziemy dla siebie wzajemnie atrakcyjni.